Nie tak dawno temu i nie za górami, i też nie za lasami, a w Środowiskowym Domu Kultury w Skopaniu pojawiła się Królewna Śnieżka, Zła Królowa i tańczące krasnale. A to za sprawą projektu Wszystko kręci się wokół tańca, realizowanego w ramach programu Równać Szanse. Udział w nim wzięło 12 dziewcząt w wieku od 13 do 18 lat.
Projekt z programu Równać Szanse, jest to program grantowy, dzięki któremu można realizować fajne pomysły. Jest on skierowany bardzo mocno do młodzieży. My jako dorośli, jako instytucja możemy inspirować pewne działania, natomiast projektem rządzi młodzież. Taki był pomysł od początku, żeby to był projekt taneczny, ponieważ mamy bardzo utalentowane, fajne dziewczyny, które do nas przychodzą na zajęcia i chcielibyśmy je trochę wyeksponować, ich talenty i oprócz tego nauczyć je czegoś więcej niż tylko tego, co mają na zajęciach. Powierzyliśmy im rolę choreografów, reżyserów i właściwie wszystkie inne role, jakie są związane z realizacją takiego wydarzenia jak spektakl taneczny.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Nikt piękniejszy w tej komnacie nie mieszka, lecz 1000 razy piękniejsza od ciebie jest Śnieżka.
W ramach projektu tancerki występujące w spektaklu brały udział w wielu różnych warsztatach, dzięki którym udało im się stworzyć to bajkowe widowisko. Efektem projektu miał być jednak nie tylko spektakl, ale również osobisty rozwój jego uczestniczek.
Nauczyliśmy się samodzielnie pracować, tak samo i współpracować. Poznawaliśmy siebie z innych stron. Pracowaliśmy wspólnie, angażując się we wszystko razem, rozmawiając.
Chodziliśmy do burmistrzów, zapraszaliśmy ich, jeździliśmy załatwiać krawcową, uszyliśmy własne stroje.
Trochę się wstydziłyśmy, a teraz już się przyzwyczaiłyśmy i jesteśmy bardziej pewne siebie.
Najtrudniejsze było pokonanie siebie ze stresem.
Założeniem tego projektu I celem tego projektu jest, żeby po prostu dać szansę młodym ludziom z małych miejscowości, z wioseczek, z miasteczek, na wejście w dorosłe życie, czyli tak, żeby mogli uwierzyć we własne możliwości, w to, że ich marzenia też mogą się spełnić. Oczywiście wiąże się to z pokonywaniem samych z takich swoich słabości. Okazuje się, że na przykład pójść się do sklepu, załatwienie jakiejś takiej najprostszej rzeczy było na początku nie do przejścia, prawda? A teraz widzę, że już jednak te dziewczyny robią się pewniejsze siebie.
Spektakl zbudowały choreografie różnych stylów tanecznych. Były elementy m.in. tańca współczesnego i hip-hopu.